Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Sorry, że długo nie było odcinków, ale no, szkoła, te sprawy, trzeba było wszystko pozaliczać. Jakoś mi się też nie chciało nagrywać. No i się wszystko sypie normalnie. Ja wam zaraz pokażę. Co tu się dzisiaj dzieje? No tak, tu mam silnik z Gilery. Dzisiaj będzie w ogóle dzisiaj komarek robiony. Coś tam zobaczymy. Rozkręcimy go. I tu z mojego garka części, bo zapłon mi się oberwał, jak zawsze, normalnie. Kiedy chcesz sobie pojeździć i ci pójdzie, tu normalnie się wnerwiłem. Ale w poniedziałek do spawania idę, więc będzie dobrze. No a co, zaraz robimy komarka. No, zaczynamy. No, jak widać, silniczek tak wygląda. No, trzeba wszystko porozkręcać. Może mi się uda nawet go rozpołowić. Zobaczymy. Dobra, to jest to. O, dobra. No, długo nie było odcinka, może będzie więcej nagle, bo mam ferie. Udało się. A dzisiaj bez rękawiczek, bo tak. O. No i już tutaj nie mamy. Dobra, to przechodzimy z drugiej strony. Silniczek, dobra. Przydałoby się to sprzęgło odkręcić, bo całe lata. Dziwne to jakieś, dobra. A ten płaski już jest wyjechany. Dobra. O, pomału to trzeba, to są takie zabezpieczenia specjalne. Trzeba wyklepać je. Czekaj, mam tu gdzieś mota. Jest młotek. Dobra. 3 minuty i zrobiłem. Aha. Dobra. Próbujemy.
No bo znowu to idzie. Czekajcie, bo to te szmaty musiał wyciągnąć. Kurde. Chyba te szmaty wyciągnął od wału. No. I teraz by można było... Aha, bo to tak, tak? Dobra. Lepiej było coś tu taką... Coś tu wsadzić. Najlepiej coś aluminiowego, żeby tu się nic nie stało. Ale i tak tu jest chyba wszystko do wymiany, to tam... <laughs> Mi troszkę nie szkoda. Okej, albo tu chyba nie. Najprościej gdzieś zablokować sobie. I zobaczcie, co? Może zjemy ten. A, czekajcie. Tu było trzeba najlepiej wał chyba zblokować sobie. Kurde, co by tu zrobić? Coś tak, żeby nie oberwać, więc tu może tak tu paski tu przewalę. O! O, i to jest dobry pomysł całkiem. Wsadziłem paski do tłoka i <laughs> pomału odkręcam. Trochę długo idzie, ale jest dobrze. No. O. O, taka podkładeczka tu jest znowu. O, to ściągnę. I to przydałoby się ściągnąć. Gdzie ona jest? Tu, dobra. Dam sobie i co tu mamy? Aha. Dobra. To mała przerwa. Dobra, udało się, wystarczyło po prostu to podważyć. <laughs> Jakieś dziwne to sprzęgło. No dobra. O. I mamy nasze sprzęgiełko. To nieźle. No jest wyjechany. Dobra. To tam wrócę z powrotem, dam to. Ojej, teraz będzie najwięcej roboty. Bo to już mogę pozwolić, bo to tak już chodzi całkiem nawet spoko ten tłoczek. Bo to teraz ten silnik. O, dobra. To było trzeba nadbić trochę.
No. I sobie nadginamy zabezpieczenia. O, coś takiego. O, żeby coś dało swobodnie wsadzić klucz. Dobra. Zobaczymy, czy by coś poszło. No, to jest chyba 19. Zaraz zobaczę. Tak na oko to może 19. Nie, no większy, dobra. <laughs> 22 była dobra. Ojej, oj. Grubszy sprzęt. Trzeba dać grubszy sprzęt. Ewidentnie. Nie wiem, 24 mam tu. O, i pasuje, tylko trochę to. O, to jest w skrzynce. Dobra, uda chyba. No, pyk. Oj, <laughs> jak to lata, dobra. Tak jest skrzynia rozwalona. Kiedyś ktoś wsadził sobie. O! Coś tam idzie pomału. O, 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 o. Polecam sobie zawsze przewinkować, żeby taką właśnie śrubkę sobie ściągnąć. Zabezpieczenie. I powinno pójść to. Znowu z naszego płaskiego pomogę. Nie wiem, czy tak powinno pójść. Już tu nie chcę to puścić. Ale powinno teraz swobodnie pójść. Dobra, już trochę poluzowałem sobie i bez problemu powinno nam zejść. Tak patrzyłem. A jak nie schodzi, to po prostu bierzemy sobie dwa płaskie i próbujemy wypchać. Najlepiej sobie podważyć z dwóch stron, pyk. I nasze koło zębate będzie zaraz ściągnięte. O, proszę bardzo, ściągnięte. Dobra, no i to tyle było chyba ze sprzęgła. O ja ciebie, tu ten wałek. O ja. Tutaj ze skrzynią ewidentnie jest. Mhm. O ja, ci ciężko chodzi bardzo. A nie powinno tak ciężko chodzić. <laughs> No tak czuję właśnie, że jest coś tu nie tak. O, jest taka podkładka pod kosz, to trzeba pamiętać o takich rzeczach. To całkiem fajnie chodzi ten tłoczek. Dobra, co tu mam jeszcze do rozłożenia? Tu by była trzeba tym kluczykiem to rozłożyć. Tu o, bardziej tu. Znowu kabel nie mam dobrego. O. Trzymam gdzieś takie specjalne te do tych. Dobra, spróbujemy to rozłożyć.
Nie no, bez problemu schodzą zawsze takimi tymi to. Pff, nie ma problemu. O. Z tym jest dużo roboty zawsze, bo to nie wiem zawsze jak to wyciągnąć. Jakoś podważyć spróbuję, nie wiem. No, o, widzicie. To też coś może dać. No nie. Tak, o. Tak. No, było trzeba chyba najpierw te gumy wyciągnąć. Jak się je wyciąga w ogóle? Da się je w ogóle wyciągnąć? Nie no, powinno się dać, no bo raczej. O, podważyłem sobie to. I no, trochę jest opór. Niezły. No bo tak nie rozpołowię sobie silnika. Ale z tymi gumami powinno <laughs> się dać rozpołowić. Nie wiem, czy w ogóle ci uda się. Wiesz. Uja, ciebie ciężko mi się. Uja. Trochę karta mi się uszkodzi tam. Życie. O, uja ciebie. O, poszło. Dobra, co my tu jeszcze mamy w tym worku tu? Dobra, to mamy. To się też przyda. <laughs> A to tu się nie przyda. Dobra, to otworzyliśmy. Tych gumów nie potrzeba. Dobra. No już nic nie zostało, czyli... O ja cię już tu chopkę dorąbał. Nie wiem, może spróbujmy go rozkręcić już, nie wiem, czy to się uda. I czy tak na sucho, czy by się udało to rozkręcić, no nie wiem. No, pierwsza śruba bez problemu poszła. Ja bardziej wasz kadr to może pokażę. I tutaj będą rozkręcone śrubki. O, o. I tak, tą sobie już popuściłem. Pokażę, o. To już mam popuszczoną. Za przykładowo ta. Ciekawe, czy napuści, bo... No, silniczek ani razu nie rozpławiany. Trochę głupi kadr macie, wiem o tym, ale... Życie. Bez problemu kolejna poszła. Najlepiej było wam inny kadr ogarnąć. O, to już coś tu trzeba w łokciu. I też poszła. Dobra. A, mamy troszkę inny kadr, sobie ustawiłem. Teraz bardziej wam pokażę, jak sobie popuszczam te śrubki. Miała być tragedia, chyba zaraz będzie jakaś tragedia, bo O! Coś strzeliło. No chyba to było Newton, tutaj klucz dynamometryczny był używany typowo. O! I kolejna poszła. Bardzo ciekawe, że spuszczają te śruby. Jak się da rozpołowić, to będę musiał ogarnąć sobie ściągacz, bo na razie nie mam. O, bo tu poszła. Tu góra może. O, o, o. O, dobra. Mam tu dwie śrubki, których się nie da ogarnąć. Nie wiem, czy mi się uda w ogóle popuścić. Chyba nie, będzie trzeba podgrzewać. Zobaczę jeszcze. Ale... O! Ta u góry poszła, no nieźle. O, o. Poszła. Kurde, nie umiem. O, o. Dobra, teraz to dolna. To jest przerąbana śruba. Fajnie było, gdyby poszło. O ja ciebie. Silnik się przewrócił. Ły, ły, ły. Dobra, jak ktoś nie ma w domu że jakiegoś palnika albo coś takiego, a chce sobie śrubę, to polecam opalarkę zwykłą. Nagrzewamy sobie. Dobra, podgrzewam sobie tą śrubkę. Zobaczymy, czy pójdzie. Jest to całkiem ciepła ta śruba. O! I gitarka poszła. No i wszystkie sobie śruby odkręciłem. Te sobie poza kadrem odkręciłem. Tutaj chodzą sobie bez problemu one. O, pyk. No i wszystkie śrubki mi puściły. Bardzo dobry patent na podgrzewanie ogólnie. Każdemu polecam. Dobra, to ja sobie kręcę wszystkie śrubki, widzimy się zaraz.
Heading full speed in the lane, still getting it.
Dobra. To było na dzisiaj tyle. To tak, no. Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka pod odcinkiem. I w następnym odcinku myślę sobie rozpołowimy już ten silniczek. No to cześć.